Dzień dobry. Dzisiaj ostatni dzień naszej wyprawy. Kończymy biwakowanie. Dobrze.
Co teraz przykryjesz tą turystyczną?
No co?
Mhm.
Będziesz tam jeszcze potem żar? Dlatego chciałem, żeby zrobić wycieczkę turystyczną. Nie ma to jak przyroda i obcowanie bezpośrednie z naturą.
Na takim tle jeszcze ważki nie mam.
Resztkami pożywienia. Tutaj chleb, którego żeśmy zakupili trochę za dużo. Dzielimy się z ptactwem, które właśnie odpłynęło. Ale gdzieś tutaj kaczki się cały czas kręcą, także mamy nadzieję, że za chwilę skorzystają z tego. Ładny widoczek rano przywitało nas słoneczko, które teraz chowało się gdzieś za chmurkami, ale naprawdę wschód słońca był zacny.
Nasza miejscówka w Wenecji nad kanałem Duckim. No ej.
Jeżeli na wodę jednocześnie, to kurwa. Czy się zbijać, czy nie zbijać?
Ja jednak w słowiańskim przykucu długo nie wytrzymam. Taki niedokrojony ten chleb.
Nie. Coś maszyna mi zawodzi. To by takie na wypasie wszystko, no nie?
Czemu?
<clears throat> Ten jest teraz starczy.
W końcu jesteśmy w Wenecji. Kto bogatemu zabroni pewnie.
Kurwa, dokładnie. Dzisiaj jesteśmy w Wenecji, więc kanapki są na wypasie. Jest ser topiony, ser żółty, szyneczka, pomidor.
Jednym słowem all inclusive.
All inclusive, dokładnie. Dwa rodzaje kawy. Paweł ma kawę karmelową, ja mam kawę Jacobs 3 w 1. No po prostu
Przygotowaliśmy śniadanie na zewnątrz, ale deszcz nas wygonił pod dach.
tak więc schowaliśmy się. Dzisiejsze plany to jest odpoczynek. Prawdopodobnie będzie padało po południu, więc stwierdziliśmy, że nie będziemy zbierali obozowiska. Pójdziemy tutaj do sklepu, który jest niedaleko i zwiedzimy mały resztki grodu, gródka bardziej, albo to, co z niego zostało. I odpoczywamy sobie dzisiaj. Jedziemy sobie leśnym duktem, a tu Paweł nagle zobaczył wzniesienie. I okazuje się, że na wzniesieniu jest,
Gródek strażniczy, prawdopodobnie z czasów krzyżackich, założony na kurhanie z czasów prawdopodobnie epoki żelaza.
czyli het, het daleko stąd.
Wewnątrz kurhanu usypanego przez ludność kultury wielbarskiej, najprawdopodobniej między I a V wiekiem naszej ery, znajdują się dwie komory grobowe przykryte warstwami bruku kamiennego. Już we wczesnym średniowieczu został on przysposobiony do pełnienia funkcji gródka strażniczego, a po podboju zapewne wykorzystany również w tej funkcji przez Krzyżaków. Między gródkiem a jeziorem, równolegle do drogi, biegnie fragment średniowiecznego wału granicznego, wyraźnie widoczny na mapie cieniowanej.
Okej, odbijaj. <laughs>
Zaraz jeszcze. Jeszcze nie, to nie takie szybkie, więc poczekaj.
A, łączymy się.
Logowanie do sieci jest, poczekaj.
Łączymy się z centrum.
Dziękuję bardzo.
I zapłacone.
Dzięki.
Co ty tam, Ryśku, targasz?
Żeby polepszyć nasz standard, stwierdziłem, że zrobimy mini stolik.
Obsługa nie mogła przynieść?
No, obsługa nie chciała przynieść, ale stwierdziłem, że po prostu klocuszek będzie idealny.
Wenecja.
No Wenecja, tylko którą stronę chyba tą go położymy, no nie?
Będzie się bujał.
No to zaraz tutaj wiesz. Zaraz go tutaj. Zaraz go tutaj.
Sorry, że ci nie pomagam, ale mam misję w tej chwili.
Rozumiem, tak. Rozumiem dokładnie, tu zaraz coś wymyślę. Zaraz go tu podeprzemy. O.
Można sobie zażywać rozkoszy śniadanka
Drugiego.
drugiego.
Na łonie natury, na stoliczku.
Na słodko.
Tak. Piękne, cudowne. O. Jest. Jeszcze na pół raz. Będzie łatwiej gryźć. Nie, no proszę cię. Kurde, to było niebezpieczne. <laughs> Tak pół stoliczek poleciał, no nie?
No to smacznego.
Do smacznego.
Jak przykro.
No.
Coś tam uratujemy. Połóż na tym plastiku, na tym.
Spróbuj się. Wschód słońca był zacny.
Ryszard szuka pola. W szczerym lesie.
No dlatego jest problem.
Albo fotografuje anioły. Co robisz, Ryszard? Przyznaj się.
Patrzę na liście przez obiektyw.
Aha.
Tego nam brakowało.
Obóz mamy już spakowany. Zaraz ruszamy na pociąg do Iławy. A tam Ryszard wraca z ważnej narady.
Powinieneś tego kręcić, ale okej.
Co tam znalazłeś ciekawego?
No chodź, zobacz. Chodź, chodź. Siedzę sobie tu pod drzewem.
Siedzisz sobie pod drzewem i myślisz.
Pod drzewem, nie, już nie ważne, że pod drzewem. Tak, i myślę, co ja tutaj mogę wymyślić. Tak sobie nagle siedzę i tak sobie tutaj nagle patrzę i widzę to. I tak wracam z powrotem tutaj w to miejsce i zagłębiam się bliżej.
Ale
I myśli miałem już jednoznaczne.
podnieciło cię to?
Nie, nie do końca.
Naprawdę? <laughs> Rysiek, to jest drewno.
Wiem, ale na głodzie.
Ale długie.
Ale długie te nogi.
Ostatni raz mijamy gródek strażniczy.
Co mamy za widok?
Tapetę Windowsa.
No szkoda, kurde. No co zrobisz? Nie miałeś w ogóle takiego tego w komplecie takiego? Że nie kupiłeś? Wiesz, tej gumy takiej? O, Pawełek jest. Jest lokomotywa. Jest Rysio. I jesteśmy w Iławie, na dworcu, na placu przed dworcem. Tu wam pokażemy ładny plac przed dworcem. Ładnie wyremontowany. Pawełek mówił, że był ostatnio i wyglądało to zupełnie inaczej. A tutaj naprawdę przed dworcem plac jest elegancko w nowoczesnym stylu zrobiony.
No w ciągu roku w zasadzie się zmienił, tak mi się wydaje.
A my tak naprawdę kończymy dzisiaj nasz wyjazd naszego lokomotywy.
Tak może na tle o lokomotyw
Spróbujemy, to może chodź, oddalimy się. To ja też sprawdzę, czy to mniej więcej widać coś tą lokomotywę. O, tak będzie widać lokomotywę i tutaj nas. Kończymy nasz wyjazd. Pięciodniowy, 4 noce w terenie, w hamakach, pod tarpami.
tarpami, pięknie.
Tarpami, nie popełniłem błędu. Dzisiaj z najniższą temperaturą było 5 stopni. Oczywiście na plusie, ale to już było tak zimno.
Tak.
I jak mówię, nie będę bił tego rekordu. <laughs> Jest dobrze. <laughs> Jest dobrze. Cudowny relaks, fajny odpoczynek, chill dla umysłu, kontakt z przyrodą. Naprawdę fajnie. I tak jak Pawełek, no co, dziękujemy.
Tak jest. No i co, najważniejsza sprawa, zaczęliśmy w strefie żółtej, a kończymy wycieczkę w strefie czerwonej, więc mimo że maseczki na początku mieliśmy symbolicznie założone, to teraz mamy je założone z obowiązku.
O właśnie. Tak, teraz każą nam dokładnie nosić, no nie? Więc będziemy nosili oczywiście, no nie?
I tak jest. No i dziękuję Ci, Ryśku, za wspólne kręcenie kilometrów i klipów do tego epokowego dzieła.
I klipów. <laughs> Epokowego dzieła. Z niecierpliwością mamy nadzieję, że zobaczycie to najprędzej jak się da, jak tylko się uda to wszystko zmontować do kupy, no nie?
A trochę to może potrwać.
Potrwać. I do zobaczenia w następnych naszych wyprawach. Pozdrawiamy. Pa, hej!
Na razie.